Jestem dziewięć lat po, po urazie, dziewięć lat poruszam się na wózku. No i dziewięć lat nie chodziłem, także e, zapomniałem, jak to się robi, więc te pierwsze kroki były e, takie troszeczkę nieporadne.
Pierwsze kroki Dawid stawiał dzięki nowoczesnemu urządzeniu do rehabilitacji, które ma swoje korzenie w technologii wojskowej.
I najpierw korzystało z tego wojsko. Oni stworzyli taką koncepcję przemieszczania się żołnierzy jakby w trudnym terenie. Głównie wspomagali staw kolanowy. Nosili taki plecaczek po to, aby móc sto kilo nosić w terenie. Jednak tak do końca ta koncepcja im się nie sprawdziła ze względu na to, że żołnierze bardzo szybko zużywali baterię. No i wpadli w końcu na pomysł, że można by spróbować to w rehabilitacji, w medycynie, w klinikach i spróbować dać to pacjentom do treningu rehabilitacji chodu.
Przez tydzień w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Olsztynie dziewięciu pacjentów poruszających się na co dzień na wózkach mogło wstać, popatrzeć na wszystko z innej perspektywy, a co najważniejsze się przejść.
Urządzenie jest przyszłością rehabilitacji, ponieważ jego wielofunkcyjność, możliwość modyfikowania minimum trzydziestu, trzydziestu parametrów, no daje możliwość objęcia rehabilitacją bardzo dużą grupę pacjentów. Ośrodek, który będzie miał takie urządzenie, będzie miał no, dużo nowocześniejszą i dużo łatwiejszą rehabilitację pacjentów z ciężkimi deficytami neurologicznymi.
Mam trzydzieści dwa lata, miałem uraz kręgosłupa na poziomie L dwanaście.
Cztery dźwięki masz, Szymek. Musisz to zobaczyć, dobra? Dwa po prawej i masz dwa dźwięki po lewej. Musisz tak jakby ogarniać to, żeby były tylko dwa dźwięki, nie cztery.
Jeszcze mam problemy z trzymaniem równowagi. Trochę więcej bym <laughs> chciał w nim chodzić, jak się chodzi. No, ale tak ogólnie to pozytywne, nie?
Wczoraj już zacząłem chodzić o kulach, a dziś czwartego dnia to już po prostu rewelacja. Naprawdę bardzo fajnie się chodzi. Są to tylko takie delikatne, delikatny balans tułowiem, raz w lewo, raz w prawo. Kiedy balansuję w prawą stronę, to egzoszkielet generuje mój lewy krok, kiedy balansuję w lewą stronę, to on generuje mój prawy krok. No i tym sposobem e, mogę się przemieszczać. Także e, ja dziś chodziłem godzinę i, i nie czuję się w ogóle zmęczony.
Amerykański wynalazek różni się od innych urządzeń do rehabilitacji. Sprawia, że wykonywane ruchy są bardzo zbliżone do chodu zdrowego człowieka.
Przede wszystkim jest to pionizacja. Większość czasu spędzam na wózku. Dzięki temu mogę troszeczkę poprzebywać w pionie, poprzebywać aktywnie w pionie. Z racji tego, że posiadam w domu urządzenie, które służy do pionizacji, ale to jest tylko wstanie i, i, no i nudne stanie przez godzinę. Tu mamy mm, aktywną pionizację, tak? Cały czas się przemieszczam, mimo że urządzenie mm, porusza moimi nogami, to tak naprawdę, aby ono nimi poruszyło, ja muszę zaangażować moje górne partie mięśni, muszę popracować troszeczkę.
Urządzenie dopiero wprowadzane jest na polski rynek i żaden szpital w kraju nie ma go na własność. Chociaż pacjenci i lekarze wysoko oceniają skuteczność egzoszkieletu, to cena jego zakupu jest dość wysoka.
To jest sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeżeli by się udało gdzieś znaleźć sponsora, to my się szczerze uśmiechamy. <laughs> Zapraszamy wszystkich do współpracy.
Jeden kroczek. Wejście przejście.